Witajcie, moi drodzy. Ogólnie to scenki, które teraz zobaczycie, to najciekawsze momenty, które udało mi się nagrać na pewnym wipe'ie. Postanowiłem, że nie będę robił takich jak zwykle filmików, bo ten wipe nie był za bardzo ciekawy. Mam nadzieję, że wam się spodoba i niedługo wleci jakaś porządna seria z Lost Island. Miłego oglądania.
Oh no! O Boże. <laughs> Dobra, wyjąłem mu tego. Dobra, zrobiłem. A on jeszcze?
Co to kurde? Podwójny Klaus czy co?
Zawsze jest podwójny.
Chcesz mieć...
Dziękujemy, dziękujemy ci.
Zawsze jest przecież podwójny.
Dziękuję. Dziękujemy.
A może dlatego, że stream był.
Dziękujemy, dziękujemy.
<laughs> Jerzyk!
To słyszałem dwa razy. <laughs>
Jerzyk dał itemy, ale jednego odstrzelił.
Musiał. <laughs>
W ogóle możesz go chyba przeskoczyć. On jest odsłonięty chyba. Chyba. A ja można ją otworzyć?
No patrz, ona
<laughs> Ale ona serio śpi, czy... Ona dalej śpi, no!
śpi.
Ej, otwieram jej kół normalnie.
Rusz się.
Odejdź do samej ściany, do samej ściany.
Na ścianę stawiaj.
To nie będzie strzelało. I zanim wysadzisz, odsuń się. I teraz tam prawy.
No, kliknij prawy. Pięknie, Mosiek.
<laughs>
Zróbcie, wiecie, tam.
Nie wiem, dasz radę tu? Bo chyba dasz radę na luzie. Nie wiem, czy z drugiej strony nawet nie.
Uwaga.
Padło? Wejście jest.
Pierwsze padło.
Generator jest za ścianą! Wejdź do środka, wejdź do środka.
Dobra, czekaj. Ale nic nie widzę.
Wyłącz generator po prostu.
Pięknie.
Koniec.
Odejdź, odejdź, Michałkę, Michałkę. Mam jednego tureta. Robię go. Albo nie. Aha, lag jest, super.
Ładnie.
Dobra, wybuchłem na lagu.
Wiesz, what the fuck?
Wybuchłeś?
A, wybuchłem na lagu. Chodźcie, chodźcie, jest git. Managarma przynieście szybko. Słyszycie?
Narcyza stoi pod bazą.
Narcyz?
Managarm, Managarm. Szybko musisz do środka.
Ja jestem w środku, ja jestem w środku.
Ale Managarm, trzeba włożyć do środka.
Dobra, już idę, idę, idę po niego.
Spodnie potrzebuję jakieś. Zabijaj, zabijaj, Narcyz, zabijaj. No. Spokojnie. A to jest ice, myślałem, że kryształ.
<laughs> Już myślałem, że...
Dobra. To Narcyz, zbieraj najważniejsze rzeczy, będziesz nam dawał, a my będziemy latać.
A szklarnię zabieramy?
Bierz. Ej, no ale to są żuczki.
To ja wejdę.
Ała. Dwa moje uszy.
Ała.
Jezu, biedne żuczki.
Zabiję. <laughs> Nie no.
Lepiej jest zabić.
Nie, co ty robisz?
No zostaw żuczkę.
Te żuczki są w złych!
A wziąłem trochę nawozu.
Narcy!
No dobra, ale drugiego zostaw.
Nie, on jest teraz on nie ma nawet kolegi, stary.
No to było mu nie zabijać go!
To była jego żona, chłopie.
Mosiek, słuchaj.
No.